Piąta seria spotkań ARTBUD czwartej ligi stała pod znakiem dużej liczby goli. Sprawdźmy, jak padały bramki na wielkopolskich boiskach w ostatni weekend. Zaczynamy od meczu w Tarnowie Podgórnym. W piątkowy wieczór doszło tam do starcia Tarnovii z Polonią tysiąc dziewięćset osiem Marcinki Kępno. I to gospodarze po raz pierwszy w tym sezonie cieszyli się z wygranej. Jedynego gola w pierwszej połowie zdobył Paweł Bednarski, który dobił piłkę po indywidualnej akcji Antonio Asaniego. Kolejne bramki padły po przerwie. W pięćdziesiątej szóstej minucie ponownie to Bednarski dobrze zabrał się z piłką i pokonał bramkarza przyjezdnych. Pięć minut później celnym uderzeniem z szesnastego metra popisał się Damian Pawlak. Po kolejnych pięciu minutach Bednarski uderzył z podobnego miejsca i mógł cieszyć się z hat-tricka. Ostatni cios na jedenaście minut przed końcem meczu zadał natomiast Denis Makno. Przenosimy się do Gniezna, gdzie kolejną wygraną odniosło Lipno Stęszew. Pierwszego gola po rogu zdobył Krzysztof Kulczak. Kolejne bramki padły po zmianie stron. Mateusz Molewski dostał dobre dogranie na skrzydło i celnym strzałem wykończył akcję. Na następne trafienia kibice musieli czekać do doliczonego czasu. Najpierw Igor Jurga dobił piłkę po uderzeniu z wolnego w poprzeczkę. A chwilę później Bartosz Dylewski, czyli najlepszy strzelec ligi, ustalił wynik meczu na cztery do zera. Emocjonujące spotkanie oglądali kibice w Piaskach. Wiktoria Września jako pierwsza mogła otworzyć wynik meczu, jednak w słupek z jedenastu metrów trafił Mikołaj Jankowski. Gospodarze odpowiedzieli na to atakami, które w dwudziestej drugiej minucie dały prowadzenie. Do siatki z bliskiej odległości trafił Jakub Nowak. Trzy minuty później było już dwa do zera, a bramkę zdobył po fantastycznej indywidualnej akcji Błażej Danielczak. Takiej rulety nie powstydziłby się sam Zinedine Zidane. Dla gospodarzy był to jednak ostatni szczęśliwy moment tego meczu. Jeszcze przed przerwą gola kontaktowego zdobył Arkadiusz Wolniewicz. W drugiej połowie Wiktoria dostała drugi rzut karny, do którego tym razem podszedł Michał Miller. I on nie pomylił się. Goście prowadzenie objęli na nieco ponad kwadrans przed końcem, gdy bramkarza Korony pokonał Patryk Pawłowski. Ostatniego gola, niejako rehabilitując się za niestrzeloną jedenastkę z pierwszej połowy, zdobył na dziesięć minut przed końcem Mikołaj Jankowski.
Jeszcze więcej emocji było w Gołuchowie w starciu L K S-u z Kotwicą Kórnik. Gospodarze objęli prowadzenie w dwudziestej ósmej minucie po świetnym strzale Patryka Kieliby. Kotwica wyrównała jeszcze przed przerwą, a do siatki trafił Jakub Pietrzak, który wykorzystał prostopadłe podanie. W drugiej połowie jako pierwsza ponownie trafiła ekipa Żubra, tym razem za sprawą Piotra Dolaty. L K S prowadzenie utrzymał do osiemdziesiątej minuty. Wtedy to najlepiej w polu karnym odnalazł się Ernest Korek, który skierował piłkę do siatki. Mecz nie zakończył się jednak remisem. W doliczonym czasie gola na wagę trzech punktów zdobył dla Kotwicy Abel Abomsa. Jedyny remis w ten weekend zanotowano w Ostrowie Wielkopolskim. Gola dla Centry zdobył w piątej minucie Tomasz Graczyk, ale niestety z powodu problemów technicznych nie udało się go zarejestrować. Nielba odpowiedziała na to trafienie w drugiej połowie, a bramkę dla przyjezdnych na wagę punktu zdobył Rafał Leśniewski. Kolejne trzy punkty dopisał do swojego dorobku Huragan Pobiedziska. Wynik w starciu z Pogonią Łobżenica otworzył Jakub Różewicz, który wykończył dobre dośrodkowanie. Kolejne trafienia kibice obejrzeli po przerwie. Po prawie godzinie gry gospodarze wymienili kilka szybszych podań, a akcję w polu karnym zamknął Wojciech Kłakulak.
Element całej układanki naszego klubu.
W osiemdziesiątej trzeciej minucie dobrze z woleja po nieudanej interwencji uderzył Dawid Ciążyński. Strzelanie w Pobiedziskach na dwie minuty przed końcem podstawowego czasu zakończył niepilnowany w polu karnym Miłosz Michalski. Po pięciu meczach Huragan wciąż z kompletem punktów. Remontadę oglądali kibice w Poznaniu. Wiara Lecha ekspresowo rozpoczęła spotkanie z Obrą Kościan, pierwszego gola zdobywając już w dziesiątej minucie za sprawą Daniela Mankiewicza. Sześć minut później było już dwa zero, a do bramki przyjezdnych trafił Jakub Kieliszewski. Obra odpowiedziała jeszcze przed przerwą, gdy pojedynek biegowy z obrońcami wygrał Tomasz Marcinkowski. Ten sam zawodnik dał przyjezdnym remis, uderzając siłowo z bliskiej odległości. Gola na wagę trzech punktów zdobył na jedenaście minut przed końcem Władysław Dybin. Wiara Lecha po raz pierwszy w tym sezonie zeszła z boiska pokonana. Tylko jednego gola obejrzeli kibice w Lesznie. Wynik meczu Polonii z imienniczką z Chodzieży już w piętnastej minucie strzałem z rzutu karnego ustalił Michał Skrzypczak.
Ostatni mecz piątej kolejki pomiędzy Ostrowią a Jarotą Jarocin został przełożony na środę trzydziestego sierpnia. W tabeli powoli krystalizuje się czołówka, której przewodzi jak na razie bezbłędny Huragan Pobiedziska. Zbliża się koniec miesiąca, czas więc wybrać najpiękniejsze trafienie sierpnia. Swoje typy piszcie w komentarzach. Piłkarze na boiska ARTBUD czwartej ligi wracają natomiast już w najbliższy weekend. Do zobaczenia na trybunach.